piętnaście rad Ojca Pio dla tych, co cierpią. Dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Z tej strony Stanisław Sadowski. Witam Ciebie na kanale Śladami Ojca Pio. Salve Maria. Jeżeli jesteś pierwszy raz, subskrybuj kanał. Bądź na bieżąco z Ojcem Pio. Klikasz tutaj subskrypcję, klikasz też pójdzie polubienie. Na chwałę Ojca Pio. Najlepiej zatrzymaj filmik, odmów sobie krótką modlitwę. Tak, aby też to oglądanie było taką też i modlitwą i na chwałę Ojca Pio, żeby Ojciec Pio mógł Ciebie pobłogosławić. Bez modlitwy sobie nie możesz dać łask po prostu. O wiele mniej otrzymasz, jeżeli się nie pomodlisz. A jeżeli subskrybujesz kanał, co miesiąc w Twojej intencji jest zamawiana, odprawiana msza święta. To jest ogrom łask, który możesz otrzymać. Dzisiaj temat piętnaście rad Ojca Pio dla tych, co cierpią. Każdy z nas cierpi. Ja też. Ty też pewnie codziennie cierpisz. Łatwo jest mówić o cierpieniu. Taka jest prawda. <laughs> I dla mnie też łatwo przychodzi mówić o cierpieniu, jakie to piękne, jak jestem, ale nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe, bo wszystko, co jest łatwe w życiu, co łatwo przychodzi, też łatwo odchodzi. A cierpienie i znaczenie tego po chrześcijańsku to jest droga świętych. To jest droga, która nas prowadzi do zbawienia. Właśnie sobie porozmawiamy dzisiaj na ten temat. Pierwsza rada. Cierpienie znoszone w sposób chrześcijański jest stanem, który Bóg, autor wszelkich łask i wszelkich darów prowadzących do zbawienia, ustanowił, aby nam, aby dać nam chwałę. Co zasługi. Przez cierpienie zdobywamy zasługi. To jest ogrom zasług, które my możemy zdobyć. Właśnie na, na modlitwie Boga prosimy, a przez cierpienie też wyjednujemy sobie łaski. Też często odpłacamy za ogrom dobra, który otrzymaliśmy. Druga wskazówka. Im więcej cierpienia masz, tym więcej miłości otrzymasz. Im więcej cierpisz, tym więcej miłuj, możesz miłować Boga. A oczywiście nie chodzi o to, żeby być fakirem, który znosi cierpienia albo jakimś, e, nie, nie wiadomo co, że im więcej cierpienia znosisz, tym jest lepiej. Nie, ale właśnie przez cierpienie karmi to zaufanie, karmi miłość do Boga. Ja mogę coś ofiarować Panu Bogu. Co możemy ofiarować? Co w oczach Bożych znaczy pieniądze, znaczy jakieś bogactwa, które są dobrymi rzeczami. Przecież po to też Pan Bóg je dał, żeby dobrze nimi kierować, ale cierpienie to jest ogromna ofiara, to jest szlachetne, po prostu to jest coś, co możemy złożyć Panu Bogu. Trzecia wskazówka. Jezus chce napełnić całe twoje serce. Pan Jezus chce napełnić twoje całe serce łaską, chce napełnić, wypełnić twoją wolę, aby właśnie mógł powiedzieć w końcu, tak jak święty Paweł, nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. I to możemy tylko dokonać przez codzienne zapieranie się samego siebie.
Cztery. Bóg chce, aby twoja ułomność była siedzibą Jego wszechmocy. A się przez, jak dostrzegamy swoje ułomności, a dostrzegamy też swoje słabości. To może być siedziba wszechmocy Bożej. Wtedy my możemy się upokorzyć, możemy stanąć w pokorze. Ja jestem słaby. Ja nie jestem wspaniały. Trzeba wtedy zwrócić się do Matki Bożej. Proś właśnie, a Matka Boża ci da, ale z zaufaniem, z pokorą. Im więcej ufasz, tym więcej Matka Boża ci da łask. Piąta wskazówka. Wiara jest pochodnią, która przeprowadza, prowadzi po stopniach opuszczonych dusz. Można tak powiedzieć, że właśnie wiara jest pochodnią. Ona nam rozświetla drogę. Tak jak często może szedłeś, nie wiem, w, w jakiejś procesji, czy ten z pochodniami, czy ze, pośród ciemności. Tak wiara właśnie jak taka świeca, ona rozświetla nam drogę po stopniach właśnie opuszczonych dusz. Ona nas przeprowadza przez te stopnie opuszczenia, przez stopnie problemów, które mamy codziennie. Wiara nas prowadzi. W zawirowaniach namiętności, niekorzystnych okolicznościach niech podtrzymuje nas nadzieja w niewyczerpane miłosierdzie Boże. Nie, że Pan Bóg jest miłosierny. Jeżeli skruszony człowiek przychodzi do Niego, to jest miłosierny. Nie zapominajmy też, że Bóg jest miłosierny, bo jest sprawiedliwy. Miłosierdzie bez sprawiedliwości by nie miało sensu. Bóg jest miłosierny i sprawiedliwy. To jest bardzo ważne. Często nawet jeżeli nas sprawiedliwie ukarze, na sprawiedliwie ten to robi, to tak, to jest ogromne miłosierdzie. Właśnie przez e, przyjęcie tego z pokorą możemy się tym mocniej nawrócić. Siódma wskazówka. Pokładajcie całe wasze zaufanie w samym Bogu. To jest piękne, to Matka Boża w Fatimie też mówi, w końcu moje niepokalane serce zatriumfuje. To właśnie w Bogu musimy pokładać swoją nadzieję. W samym Bogu. Nikt nam nie da, żaden światowy lider, żadna ideologia, żaden system, nie wiadomo czego, żadna aplikacja nie da tyle, co może dać nam Bóg. To jest ogromna łaska. Jeżeli w ogóle oglądasz ten film, jesteś zadowolony z tego, albo chcesz się komuś z tym podzielić, to wszystko pochodzi od Pana Boga. To wszystko pochodzi od Pana Boga i też proszę Ciebie, przekaż dalej ten filmik. Niech więcej ludzi się dowie o Ojcu Pio. Powiedz o tym, co tutaj słyszysz. Porozmawiaj. Przekaż to dalej. Bądź apostołem, a nie tylko widzem. Zupełnie inna rozmowa widać, co nie? To właśnie święte niewiasty, jeśli jesteśmy przecież jeszcze w, w oktawie zmartwychwstania. Co zrobiła Maria? Maria dowiedziała się o Panu Jezusie i co? Że zmartwychwstał. Ona poszła o tym rozpowiadać. Ona o tym mówiła innym. Więc co widać, jak wiele łask daje apostolat. No właśnie. A więc pokładajcie całe wasze zaufanie w samym Bogu. Osiem. Najlepszym pocieszeniem jest to, co pochodzi z modlitwy. O, pocieszenie na modlitwie. Sama w sobie modlitwa bez pocieszenia to jest też ogrom łask, ale Taka modlitwa to jest próba też wiary. Czy ja się modlę tylko dlatego, że mam pocieszenie, ale modlina, modlitwie możemy otrzymać pocieszenie. Często ileż łask to daje. Ileż łask daje e, modlitwa. Skupienie się na Bogu. Nie obawiaj się o nic. Wręcz przeciwnie, uważaj się za bardzo szczęśliwego, że uznałeś, zostałeś uznany za godnego uczestniczenia bo, bólu Boga człowieka. Co jest ważne, nie obawiaj się, nie zamartwiaj się czymś. Jeżeli otrzymujesz ból, otrzymujesz cierpienie, to jest coś, co dane jest, co jest godne Boga człowieka. Ofiary krzyża, jaką zniósł za nas Pan Jezus, która doprowadziła do zmartwychwstania. Cierpienie prowadzi do zmartwychwstania. Cierpienie jest wręcz, jak jeden święty powiedział, chyba święty Franciszek Salezji, ósmym sakramentem. Mamy siedem sakramentów, często korzystamy ze spowiedzi, z Komunii Świętej, jesteśmy bierzmowani, mamy chrzest. Ale właśnie ósmy sakrament to jest, to jest jak po prostu sakrament. Tyle cierpienia dajemy. Stajemy się godni tego, co Pan Jezus robi za nas. Możemy współdziałać w zbawieniu dusz. To jest tak godne cierpienie. Bóg zostawia cię w tej ciemności na twoją chwałę. Jest to wielka szansa na twój duchowy postęp. Często właśnie człowiek, ostatnio raz pisała do mnie taka dziewczyna na Facebooku, tam widziała na śladami Ojca Pio, że ma problemy, że jakoś tego. Właśnie ja mówię, a może to jest próba Boża. Może to, to że nie jest fajnie, nie jest przyjemnie zawsze. Nie, nie jestem. Ofiarować to Panu Bogu z zaufaniem. Ja jestem w rękach Ojca. Jeżeli On mi to daje, trzeba to zaakceptować. Tak jak mała święta Tereska od Dzieciątka Jezus. Ona akceptowała cierpienie. Co przyniosło jej życie, co przyniosło jej Pan Bóg dał. Ona to brała hojnie. I ona karmiła swoje zaufanie właśnie cierpieniem. Często my właśnie to musimy o tym pamiętać. To mi dał Pan Bóg, to mi dała Matka Boża. Mój miłosierny Ojciec, mój dobry Ojciec, który chce czego? Naszego zbawienia. O wiele więcej to znaczy niż materialne dobra, niż jakieś zadowolenie, niż zjedzenie dobrego ciasta. <laughs> To, to właśnie daje nam cierpienie, to daje nam zaufanie, ono może karmić nas. Szczęście znajduje się tylko w niebie. Ojciec Pio mówi, szczęście znajduje się tylko w niebie. To, co tutaj jest, to nie jest szczęście. Ludzie się łudzą przecież. Ile razy, że o, jadę samochodem, jadę tym, mam prestiż, noszę najnowsze ubrania, modne. Oczywiście człowiek powinien się dobrze ubierać, godnie, e, ładnie. To nie jest, katolik powinien dbać o swoją świątynię Ducha Świętego, przecież to jest ciało, po to jest ubiór. No ale podążać za tym, mieć takie przywiązanie, to jest coś. Tylko szczęście osiągniemy w niebie.
Tutaj na ziemi te szczęście, co jest, to jest nic w porównaniu ze szczęściem, jakie jest w niebie. Widzieć codziennie Matkę Bożą, obcować ze świętymi, z tak wspaniałymi ludźmi, herosami, świętymi. Przecież każdy święty to jest heros po prostu, bo on wypełni całkowicie plan Boży, jaki jest nam dany. Święty pamiętaj, często właśnie, czasem ludzie widzą kanonizację, czy ten, o fajnie, ten szczęściarz jest w niebie. Chwila. To jest też patrzenie, no faktycznie on jest szczęśliwy, a też każda dusza, która wypełnia, jest święta, to wypełniła plan A dany dla niej. Plan A opatrzności Bożej, żeby zostać świętym. dwanaście. Im bardziej pokusy diabła rosną, im bardziej diabeł nas atakuje, tym dusza jest bliżej Boga. Ojej, jak to jest? Pokusa nie jest grzechem, pamiętajmy o tym. Jeżeli jesteś kuszony, zwracaj się do Boga, tym bliżej będziesz Boga. Co pokusy nas wręcz tak przybliżają do Boga często. Często Pan Bóg musi się posłużyć takim czymś. Człowiek się opamiętał, bo on już jest tak przywiązany do tego, do tamtego, zapomina o Bogu. A tu nagle człowiek zwraca się do Boga właśnie. Jak przychodzi co pokusa. Błogosławcie Pana za cierpienie i przyjmujcie kielich Getsemani. Ojciec Święty, Pan Jezus powiedział Getsemani, jeżeli, jeżeli Twoja wola jest, od, ode, oddal ode mnie ten kielich, ale jeżeli chcesz, to go przyjmę. Pan Jezus przyjmuje kielich, kielich cierpienia. On miał ogromne pokusy, żeby tego nie zrobić. I po ludzku, rzecz biorąc, On widział wszystkie nasze upadki, wszystkie nasze komunie święte, które przyjęliśmy. On wszystko to widział, jak będziemy. I On to zrobił. On przyjął ten kielich. Wspie- wybieraj cierpienia przez całe swoje życie, abyś mógł uczestniczyć w cierpieniach Chrystusa. Trzeba wybierać, trzeba iść zdecydowanie. Z energią, zdecydowaniem, z radością, z taką stanowczością. Brać cierpienie. To nie jest łatwe. I mi też to nie jest łatwe. Ja nie mówię, że jest to. Ale tak mówi ojciec Pio. Nie ja to mówię, tylko ojciec Pio. Wybierać cierpienie. To znaczy oczywiście, że e, czy wspierać to cierpienie, czy właśnie podtrzymać się w cierpieniu. Znaczy, że ja mam wybrać coś, co mi sprawi ból, albo coś, co nie sprawi bólu, to tam wybierać w ten. Normalnie mądrze jest nie brać tego, co sprawia ból. To jest też prawda. Trzeba, oczywiście, że mogę uniknąć czegoś, to, to powinienem zrobić, ale nie za cenę grzechu, nie za cenę utraty obowiązków. Zawsze trzeba o tym pamiętać. Nigdy za cenę grzechu, nigdy za cenę obrazy Boga. Modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy. Jest kluczem, który otwiera serce Boga. Modlitwa. Ona otwiera serce Boga. Szczególnie jak przyjmiesz Komunię Świętą, oczywiście w stanie łaski święcającej. To wtedy święta Teresa mówi z Awila, że wtedy Pan Jezus stoi jak na tronie.
I jakie chcemy łaski On nam daje. Po prostu stoi jak król na tronie i po prostu w naszym sercu. Wtedy możemy tyle łask otrzymać, tyle łask prosić, bo wtedy w Tobie jest realnie obecny Chrystus. Nikt tyle nam nie może dać, żaden system, żadna filozofia, żadna ideologia, żaden think tank, żadna partia polityczna. Nic nam tyle nie może dać, co Kościół codziennie przyjmując Chrystusa. To jest najbardziej możliwe połączenie się z nami. Pan Jezus nie wybrał budki telefonicznej na górze w Afryce, nie wybrał, nie wiem, tam aplikacji do połączenia się z nami, nie wybrał internetu, nie wybrał to, wybrał Komunię Świętą. Że On to wybrał, to wybrał najdoskonalszy sposób połączenia się z nami. Bo to jest prawdziwie obecne, to jest prawdziwe ciało i prawdziwa krew, spożywamy go. Czy On się nam całkowicie oddaje i całkowicie my go przyjmujemy do siebie. To jest prawdziwa radość po prostu. I na modlitwie, pamiętaj, otwieramy serce Boga. Proś dużo o wiele rzeczy. Pewnie. Pan Bóg chce ci to dać. Tylko musimy się na to otworzyć. Tyle mam dzisiaj dla ciebie. Subskrybuj kanał, przekaż to dalej. Przekaż ten filmik dalej. Niech najwięcej Polaków, katolików w Polsce się o tym dowie. Czemu nie? I daj polubienie. Niech Ojciec Pio Ciebie chroni, szczególnie w tych czasach. Poproś Ojca Pio o opiekę od koronawirusa, o opiekę od zmartwień, o opiekę od złych, od zła, od, cierp- od cierpienia. Cierpienie wybierajmy zawsze. Ale też prośmy Ojca Pio o to, żebyśmy je umieli przyjąć, ale w szczególności od zła, od grzechu. Tyle mam dzisiaj dla Ciebie. Święty Ojcze Pio.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.
Módl się za nami.